Dzień Przyjaciela. Pod takim hasłem zorganizowano w Szkole Podstawowej numer siedem w Koszalinie festyn dla uczniów. Była to okazja do różnych aktywności. Tego dnia świętowano zaangażowanie dzieci i młodzieży. Od dwóch lat partnerem szkoły jest pracownia pozarządowa, która w ostatnim czasie prowadziła między innymi działania związane ze szkolnym budżetem obywatelskim.
Festyn w Szkole Podstawowej numer siedem w Koszalinie odbywa się cyklicznie. Dla dzieci i młodzieży to okazja do integracji i dobrej zabawy. W ten sposób placówka docenia różne umiejętności i aktywności uczniów.
Mi bardzo podoba się ten dzień, bo to jest Dzień Przyjaciela. Zawsze można się pobawić, coś napić się, porysować tam.
Skoro jest to Dzień Przyjaciela, za co cenisz sobie swoich przyjaciół?
Za to, że są mili, weseli.
Bawię się dobrze, a ciekawego można robić na przykład sporty różne, piaski robić, takie różne rzeczy.
Wszystkie atrakcje szkoła przygotowała wspólnie z pracownią pozarządową. Organizacja miała również swoje stoisko. Dzisiejsza impreza była także zwieńczeniem działań pilotażowego projektu w ramach szkolnego budżetu obywatelskiego. Wzięły w nim udział cztery placówki z Koszalina. Na wybrane inicjatywy przeznaczono dwadzieścia siedem tysięcy złotych.
Pomysły dzieci nas zaskoczyły, ponieważ były bardzo trafne i przemyślane. Przede wszystkim dotyczyły podniesienia komfortu przebywania w szkole, stworzenia stref ucznia z pufami, stref ciszy, żeby można wygodnie odpocząć podczas przerw, ale także zielonego miejsca, więcej roślin i w szkole, i poza szkołą, dostęp do wody pitnej, wygodne łazienki, toalety, remonty. Dzieci naprawdę okazały się specjalistami w dziedzinie swojej szkoły.
Możemy jakby ulepszać tą szkołę, różne rzeczy dodawać, których nie było w tej szkole.
Jakie mieliście pomysły?
Poduszki, zamki różne do drzwi w toalecie, lustra.
Bardzo fajny pomysł. E, e, dużo dzieci też, e, no, e, są tu rzeczy kreatywne i fajnie się no, tutaj bawi.
Jakie mieliście pomysły, żeby ulepszyć waszą szkołę?
Było dużo pomysłów, było na przykład, żeby e, jakiś e, kącik o taki do e, robienia lekcji, taki, żeby było cicho, można było e, różne na przykład właśnie te materace takie na strefie ucznia.
Wiele z pomysłów w ramach szkolnego budżetu obywatelskiego zostało już zrealizowanych, między innymi w Szkole Podstawowej numer siedem.
Wybrali lustra w łazienkach, wybrali wygodne miejsca w naszej poczekalni, w strefie ucznia. Dopasa- doposażyliśmy czytelnię w Książki, ale również w miejsce takie wypoczynku. Także jestem bardzo zadowolona i tak jak powiedziałam, staramy się, żeby nasi uczniowie byli aktywni w każdej dziedzinie.
Podczas spotkań z pracownią pozarządową dzieci również mówiły o pomysłach, które można zgłosić do koszalińskiego budżetu obywatelskiego.
Wymyśliliśmy, żeby była koszykówka na Wodnej Dolinie. I ogólnie przez calutkie spotkanie myśleliśmy, jakby to zrobić, żeby to wszystko mogło wypalić, żeby jeszcze zmieścić się w budżecie.
I udało się zmieścić?
Tak, i udało nam się zebrać wszystkie potrzebne podpisy.
Pracownia pozarządowa chce kontynuować projekt szkolnego budżetu obywatelskiego. Jak widać, młodzi ludzie mają wiele do powiedzenia w temacie organizowania swojej przestrzeni.